Szanowni Państwo, dzień dobry, tu Mike, gadająca głowa. Zrobiłem ostatnio dwie naprawdę bardzo dobre sesje zdjęciowe i mówię to bez popadania w samozachwyt, dlatego że zaraz Wam powiem, dlaczego to były tak dobre sesje. Jest też druga sprawa, bo jak już zrobisz te wspaniałe albumy, zdjęcia swojego życia być może, to jak przekazać je w taki sposób, żeby to nie było tandetne, tylko żeby to był art. To nie tylko podniesie wasz level, ale też jakby sprawi, że będziecie mieć coś, co będziecie mogli budować, rozwijać i co będzie wyglądało z czasem pięknie. Zapraszam.
Masz, jeszcze zrobię ci ten, o. Nie. Nie. No zobacz, jak masz pięknie. <laughs> Nie, nie.
Zanim pokażę Wam, jak ja przekazuję ludziom zdjęcia, to muszę wrócić tutaj do, do tych dwóch sesji. A ten film w ogóle miał mieć inny tytuł. Jak wspaniała modelka stała się koszmarem. I już tłumaczę, o co chodzi. To nie jest tak, że to była jakaś dilema, jakieś avanti. Chodzi o to, że tak wspaniale dziewczyna pozowała, że ten album i tyle, jakby tyle świetnych ujęć wyszło z jednej sesji, coś, co się nie zdarzało u mnie aż tak często, nie? W sensie dużo było dobrych, ale nie, nie aż tyle. I, i to były różne zdjęcia, różne, różne pozy. I przez to, że ja miałem, że te zdjęcia były tak dobre, również i gestykulacja, i mimika, i pozy, I światło, i mi wyż zaczynają wychodzić tak zdjęcia lepiej, jak w końcu, jak, jakbym chciał, żeby mi wychodziły, ale no jakby ciągle, to ciągle to nie jest to. W każdym razie yy, coraz lepsze są te zdjęcia i ja tak bardzo nie chciałem ich spieprzyć, że miałem taki analysis paralysis, czyli jakby paraliż przez zbyt długie rozkminianie tego, co ty chcesz zrobić i nie wiesz, co chcesz zrobić. Może ta jest opcja lepsza, może ta opcja jest lepsza i przez to jakby tkwiłem w miejscu albo robi-, obrabiałem zdjęcia, usuwałem je, robiłem je trochę inaczej, usuwałem je i no i to mnie tak trochę blokowało. Po prostu czego nie zrobiłem, uważałem, że to było niewystarczająco dobre. Do tego stopnia, że nawet w pewnym momencie pomyślałem, że to wszystko nie ma sensu. No, <laughs> idiota. Idiot. No, ale w końcu miałem taką modelkę, która kumała czacze. Tak mówią boomerzy. To oznacza, że ktoś się zna na czymś. Wiele dziewczyn i kobiet mówi, że są modelkami, ale tak naprawdę niewiele z nich ma tę iskrę w sobie i to, tą taką siłę i energię, która potrafi rzeczywiście odmienić losy całej sesji zdjęciowej. Przez to też fotograf, jak ma wybór, czy pracować z kimś, kto przychodzi nieprzygotowany i stoi w miejscu i liczy, że się zaraz zaczną dziać cuda i że jest ktoś tak po prostu dobry i fantastyczny, że on nie musi niczego robić, po prostu jest piękny. To czy, czy, czy ktoś, kto przychodzi właśnie ze swoim pomysłem, z pokorą, no może z tym, z tą pokorą nie przesadzajmy, ale <laughs> przychodzi z pomysłem i, i energią i coś kombinuje. Chodzi o to, że fotograf woli pracować z kimś, kto sam wnosi swoją pracę, niż samemu być odpowiedzialnym za wszystko i pomagać we wszystkim i ustawiać kogoś i dopracowywać te pozy, żeby były ładne. To wszystko jest i czasochłonne, i energiochłonne, więc jeśli fotograf nie musi tego wszystkiego robić, to on po prostu będzie robił zdjęcia, będzie robił, o, <laughs> a to surprise, będzie robił zdjęcia i będzie robił więcej zdjęć i będzie później z czego wybierać i w czym rzeźbić. Więc tutaj nie było jakiegoś yy, dopracowywania szczególnego póz, tylko było hasło rzucone, pyk i wiadomo, i, i już dziewczyna wiedziała, o co chodzi. I miała swój pomysł, a może tak, a może tak. Jakby i fotograf widzi, yy, co działa, co nie, co jest ładne, co jest estetyczne i to jest ta współpraca dwóch osób bądź więcej i to jest jakby wspólna, wspólne dzieło. Myślę sobie, Boże, no tak długo trzeba było czekać na tak dobrą modelkę. I później jeb, <laughs> Niecały tydzień później druga sesja z P J-em. P J w ogóle też wniósł tyle stylu i charakteru do sesji, że <laughs> no naprawdę sesja męska w ogóle, jak właścicielka studia zobaczyła, że przyszedłem z mężczyzną, a nie z kobietą, ja myślałem, że ona padnie tam ze śmiechu, a po prostu no tutaj koleś wymiótł. I on też grał, bawił się tym, rozumiał, że ja, ja chcę też jakby pomóc i że nie krytykuję czegoś. Dobrze jest, jak fotograf daje zrozumieć ludziom, którzy do, cie, do niego przychodzą, że razem pracujecie na, na ten projekt i że fotograf nie czepia się czegoś, że w sensie nie, nie, fotograf nie jest twoim wrogiem, jakby on stara się też ci pomóc, no bo jemu też zależy, żeby wyszły te zdjęcia jak najlepsze, nie? Więc takie słuchanie się nawzajem, nie tylko, że fotograf to jest omnibus i wszystkie jego pomysły są zajebiste i trzeba się go słuchać bezwarunkowo, tylko właśnie słuchać siebie nawzajem, słuchać swoich propozycji i wybierać te najlepsze opcje. I taka współpraca pokazuje, że to nie chodzi tylko o aparat, to nie chodzi tylko o ustawienia i czy ty umiesz robić jakiś tam dodge and burn w, w, w Photoshopie, tylko chodzi o twoje, twoje pomysły, to jest tylko część drogi, którą możesz przejść, a właśnie ludzie, z którymi pracujesz, oni muszą też dołożyć swoje i jakby ponieść tą pracę dalej i to, to nabiera jakby jeszcze, jeszcze inny, innym torem idzie i to jest zajebiste. Jeszcze dodatkowo, co odróżnia promodelkę od reszty? A poprosiłem Anię, żeby mi napisała. To poczekajcie, poczytam wam. Poczytaj mi, Michał. Nie ma sprawy. Drogi Michale, najlepszy fotografie ever. To są jej słowa. I to jest jej głos. Dobra, jeszcze raz, tu się zaczyna. Fotografia jest dla mnie sposobem wyrażania siebie. Podczas sesji zdjęciowej ujawnia się moja twórcza strona. Staram się być sobą i nie przesadzać z pozowaniem, graniem przed kamerą. Odpuszczam kontrolę nad ciałem i pozwalam mu działać. Dostosowuję się do nastroju, atmosfery sesji oraz fotografa. W sensie jak fotograf ma jakiś zły humor, to ja, ja bym się nie dostosowywał do nastroju fotografa, więc może nie zawsze. Ale reszta tak. Podczas zdjęć patrzę nie w obiektyw, lecz przez niego. A czasem nawet prowadzę z nim rozmowę w myślach. To jest, to jest genialne, to jest kapitalne, właśnie o to chodzi. Jak modelka patrzy, to ona ma tym wzrokiem wygrywać po prostu serca i umysły ludzi, a nie, a nie gapić się po prostu tak, tak o.
Bo to często też widać, jak ktoś patrzy tak bez niczego, nie wiadomo gdzie są te myśli, jakbym, nie wiem, myśli, że sobie co on, co jest na obiad, to musi być tu i teraz. To jest ten moment. W pozowaniu pomaga mi wcześniejsze oglądanie sesji zdjęciowej modelek. To jest bardzo ważne. Szukam inspiracji do póz, najczęściej na Pinterestie. Ważne jest, aby dobrać pozy pasujące do stylu sesji, a najlepiej przemyśleć je wcześniej, a nawet przećwiczyć w domu. Równie ważne jest przygotowanie fizyczne, aby czuć się komfortowo i wyglądać pięknie. No tutaj te nogi to po prostu jak w Matrixie latały. Wszystko w granicach rozsądku oczywiście. Może to być samoopalacz, maseczka na twarz dzień wcześniej oraz dobry sen, żeby mieć siłę do pozowania. Dobry sen jest też kluczowy. Kiedyś miałem taką prawie że umarłą e, dziewczynę na zdjęciach, bo dzień wcześniej mocno balowała i piła i później trzymał ją przy życiu tylko Red Bull. Bardzo złe zdjęcia i te oczy po prostu na każdym zdjęciu były takie umierająco śnie, śniące, czerwone, takie. No i niezwykle istotna jest współpraca oraz porozumienie między fotografem a modelką. True. Jeśli fotograf ani razu podczas sesji nie powie, że zdjęcia mu się podobają, <laughs> albo nie okaże żadnych emocji, to trudno mi dalej pozować. No może, może ja za, za, za rzadko mówię, ale też uważam, że jak mówisz modelce, że na przykład pięknie wygląda, albo że mm, to te zdjęcia wychodzą pięknie, to, to ty musisz naprawdę czuć, że to jest coś dobrego i jakby musi to być takie rzetelne i prawdziwe, bo inaczej raz, że to nie ma sensu, dwa, że to trochę tak jak z przeklinaniem. Jak ktoś przeklina cały czas, to te przeklinanie nie ma po prostu żadnego, żadnego sensu i wydźwięku i żadnej mocy nie ma. Jeśli ktoś używa przekleństw jako po prostu zamienników słów, jako wtrącenia, to jakby nikt nie zauważy, kiedy ta osoba naprawdę się zdenerwuje i zacznie rzucać <laughs> kurwami na, na prawo i lewo i się naprawdę wkurwi na coś. A tak jak wiecie, o co mi chodzi. Dobra, wracamy do tekstu. Każda modelka potrzebuje słów wsparcia, które dodadzą jej pewności siebie i pomogą zrozumieć, że dobrze pozuje. To były słowa Ani. Dobra, wracamy dalej. Co odróżnia modelkę od promodelki? No już mniej więcej wiemy. Okej, a w takim razie co odróżnia pro fotografa od reszty frajerów? Swoja własna, profesjonalna strona internetowa. Strona, która będzie waszą wizytówką. Nie żadny Behance, nie żadny Instagram. Swoja własna, profesjonalna strona to jest jakiś kosmos. I ja pamiętam też na początku odbijałem się po różnych Wixach. Wix to jest taka, też, też taka, też tam można zakładać sobie jakieś tam, jakieś portfolio. I też można przekazywać zdjęcia w jakichś takich albumach. Natomiast To, co ja Wam chcę zaproponować, to jest raj dla fotografów. Twoja własna strona internetowa to jest Twój flex. Możesz pokazywać zdjęcia i swoje prace w taki sposób, jaki Ty chcesz. To jest jak budowanie własnego fortu, własnego muzeum ze swoimi najlepszymi pracami. Ty wybierasz, jak są pomalowane ściany, jakie masz fonty, teamy takie, jakie masz, jaki masz layout, która wiadomość po kolei, gdzie się wyświetla, kontakt, wizytówka. Możesz mieć swój sklep z, z presetami, możesz mieć warsztaty swoje, zamknięta grupa dla właśnie dla tych osób, które kupiły warsztaty. Możesz mieć ukryte strony na przykład z informacjami, które chcesz wysyłać ludziom w, odnośnie sesji. Możesz wysyłać albumy, możesz wysyłać zdjęcia takie próbne z, z watermarkiem, czyli ze, ze znakiem wodnym, zdjęcia, które mogą sobie ludzie poserduszkować, zaznaczyć, które chcą mieć do obróbki. Możesz, wy, możesz ustawić, jak dużo, jak dużo mogą sobie wybrać zdjęć, albo jak zaczną ci płakać, że o, tak mało zdjęć mogę wybrać, a możesz wybrać więcej za każde kolejne zdjęcie. Dinero. Tu dochodzimy do tego sedna. No zamiast wysyłać ludziom jakiś suchy, brzydki link do jakiegoś dysku Google, czy WeTransfer na przykład, który ostatnio wkurzył ludzi swoją polityką i regulaminem. Zamiast tego wszystkiego możecie skorzystać, tak jak ja, z wfolio. Korzystam z tego buildera już chyba z pięć lat. Ludzie myślą, że ja jestem informatykiem albo jakimś grafikiem. No nic bardziej mylnego. Miałem przez jakiś czas swoją stronę na WordPressie, no to była to mordęga, a tutaj wszystko jest tak łatwe, budujesz sobie tą stronę z takich klocuszków. To jest, to jest jak budowanie domu w Simsach, to jest mega banalne. Możesz też korzystać w ogóle z całego gotowego szablonu i mieć jakby całą już od razu zbudowaną stronę, tylko później sobie podmieniasz dane na swoje i jolo. Macie tutaj swój własny dysk online, e, gdzie przechowujecie albumy, które mogą mieć albo czas określony, kiedy wygasają, albo możecie je cały czas trzymać w nieskończoność. Te albumy później ludzie mogą sobie przekazywać nawzajem, więc powiedzmy robisz zdjęcia weselne i jest share dalej i wysyłają ludzie, yy, wysyłają ludzie sobie ten gotowy album, który od razu jest pięknie przygotowany, pięknie wygląda. Ludzie sobie mogą pobrać wszystkie zdjęcia naraz albo pobrać zdjęcia w mniejszej rozdzielczości, takie pod social media. No zajebiste. Yy, I ta strona jakby cały czas się też ulepsza i rozwija przez, przez to, że ludzie słuchają takiego feedbacku od y, klientów i można zgłaszać swoje pomysły, ludzie dają łapki i później oni pracują nad wdrożeniem tych nowych usług, opcji, Więc macie ten wfolio, to jest taki builder. Do tego buildera jeszcze potrzebujecie mieć, możliwe, że na wfolio można też kupić swoją własną domenę, ale nie jestem tego pewien, dlatego polecam SeoHost, bo mają też bardzo fajne ceny, możecie sprawdzić je i porówn- i wyszukać, czy nazwa dla waszej strony, która będzie ukoronowaniem waszej twórczości, czy jest dostępna i wtedy kupujecie sobie tam, podpinacie pod wfolio i jest bajka. Zaczyna się wasza przygoda tutaj. No i naprawdę, to wyglądacie jak profesjonaliści, wysyłacie taki piękny album, to jest game changer. Poza tym, jak pracujecie nad tą stroną i wymieniacie swoje zdjęcia, pozbywacie się tych starszych, dokładacie nowych, to też widzicie, że, że wy się ulepszacie. Jest, te wasze, wasze prace są coraz lepsze, wymieniacie je i, i powstaje coraz coś ładniejszego. Na waszej stronie muszą być zdjęcia top, najładniejsze, jakie, jakie tylko macie. I później nie wysyłacie ludziom jakiegoś tego waszego grajdołka, tego Instagrama, gdzie tam może być wszystko i tam mogą być jakieś e, komentarze jakichś lunatyków. E, tu jest wasz ogródek, piękno waszej sztuki. No i później jakiś ktoś się pyta ciebie, no dobra, chcemy od ciebie zdjęcia, masz jakieś portfolio? Potrzebujemy właśnie korporacyjnych headshotów dla pracowników naszej firmy. I ty im wysyłasz linki ze swoimi najlepszymi pracami aktowymi. I co wy na to? Chcecie? Podejmujecie. I pyk, i jest. Wasza własna strona to jest motywator taki mega. No i odkąd ja tutaj przyszedłem, to jest naprawdę taki mój drugi dom, który rozwijam, wirtualny dom, który staram się upiększać, pracuję nad nim, dokładam jakieś tam nowe elementy do niego. Jest naprawdę, jak wchodzisz albo chwalisz się komuś, to, to naprawdę z, z roku na rok życzę wam też, żeby to było coraz ładniejsze. No to naprawdę daje taką satysfakcję, że, że coś tam, coś tam się tworzy. Hmm. Polecam naprawdę. Zróbcie to i wasza fotografia wskoczy na, na wyższy level. Jeśli byłyby jakieś do mnie pytania, piszcie, yy, piszcie maila, piszcie na Instagramie. Tutaj komentarze staram się nie czytać. Podobno mam nie czytać ich dla własnego dobra. Yy, linki, linki jak zwykle wszystkie pomocnicze są na dole pod filmem. Jeśli ktokolwiek dotrwał do końca. No i, no i w sumie tyle. Dziękuję bardzo i życzę udanych kadrów i pozdrawiam.